Świnka morska.
Pewna świnka morska mała raz w chlewiku zamieszkała. Dziwi się podwórko całe, bo to zwierzę jest za małe i kudłate dodatkowo. Toż to skandal, daję słowo. Świnka smutna chwilę była, więc na morze wyruszyła. Słona woda jej nie służy, szybko wraca z tej podróży. I nareszcie świnka mała z Zosią w domu zamieszkała. Tu dopiero to jest życie, w końcu jest jej znakomicie. Kiedy miejsce swe znajdziemy, wtedy świetnie się czujemy.